Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ryba Venryba, a w dzisiejszym odcinku będziemy budowali mega dziwne obudowy łóżka na Bedwarsach. Wlatuje intro i lecimy z odcinkiem. Okej, jestem już na pierwszej arence. Szczerze muszę wam powiedzieć, że strasznie dawno nie grałem w bedy. W sumie to w ogóle nie grałem, tylko na odcinku. Więc w sumie nie będę raczej jakimś mega, mega profesjonalistą dzisiaj, ale słuchajcie, dzisiaj mam taki kolejny mini challenge, że przetestujemy, zrobimy sobie różne mega, mega, mega dziwne obudowy łóżka. Na samym początku może obuduję sobie łóżko, wiecie, obuduję sobie łóżko szkłem, tak, obuduję sobie łóżko szkłem, będzie eleganckie, ładne, przezroczyste łóżko. Jeżeli odcinek wam się w ogóle spodoba, to możecie zostawić łapeczkę w górę, ponieważ lecimy po 1500 subskrypcji już niedługo, a tymczasem patrzcie, jak pięknie wygląda w ogóle moje łóżko. No nie, no dobra, jeszcze z dwie warstwy i będzie kozacko. Tymczasem może polecimy sobie właśnie do kolegi niebieskiego, co prawda mam drewniany miecz, więc nie wróżę sobie... Co się stało? Co? Jak to możliwe? No tak, to niezła obudowa łóżka, musicie przyznać, no to się, to pierwsza arena się udała, nie powiem, że nie, jakby pierwsza arena super, typek mnie zaraz zabuduje. O, patrzcie, patrzcie, dobra, uwaga i... Dobra, mamy go rozwalonego, tylko że co z tego, skoro on nam rozwalił już tutaj łóżko. No i dobra, w sumie nie wiem, co robić tak naprawdę. Dobra, wiecie co? Mi się wydaje, że po prostu trzeba rozwalić tamtemu niebieskiemu, bo on tutaj coś ma, jakieś haksy. Nie, no nie ma haksów, tylko ja tak słabo gram. Okej, czekajcie. Cyk, pyk. No co? No co? Czemu tu jest teraz biały? Nie, no co się dzieje na tej arenie B? Nie, dobra, wiecie co? Jeszcze raz, jeszcze raz. No to witam widzowie na pierwszej arence, tamtego co było, to tego nie było. Ja od razu zbieram tutaj normalnie żelazo na szkło, bo chcę sobie ładnie tutaj ogarnąć łóżko, a oni coś mi tutaj przeszkadzają. Dobra, to wiecie co? Patrzcie, jak to pięknie wygląda normalnie. Jeszcze kilka warstw tego szkła i będzie normalnie epicko. Może sobie przy okazji rozwalimy na szybko tutaj normalnie kolegę tego tutaj, czyli czerwonego, żeby nam nie rozwalił naszego challenge'u, broń Boże, więc szybko... Co się stało? Halo? Czyżby spaczowali TNT Jumpy? Nie, no bo zawsze po 3 sekundach wybuchało. Nie, no ja jestem jakimś noobem, co to w ogóle ma być? Nie, no przecież zawsze po 3 sekundach wybuchało, a tutaj minęły, nie wiem, 2 może i pół. To, no co jest? Patrzcie! Wykryto słabe połączenie internetowe. Nie, no co jest? Ej, no nie, no co to jest? Ja sobie miałem tutaj łóżko ogarnąć w ogóle, jeszcze miecz wyrzuciłem w ogóle. Co się dzieje z tym internetem? T-Mobile! Dobra, to wiecie co? Ja mam lepszy pomysł nawet. Weźmiemy to całe złoto, znaczy całe żelazo i zrobimy po prostu cyk do białego. I tam w bazie białego będziemy siedzieć do końca. Aha, tam jest różowy. No jasne, jasne, oczywiście, no, dobra, no. Ej, no co się stało? Halo? Ej, w ogóle, ej, on zginął. Myślałem, że mi łóżko rozwalił. Ej, co się w ogóle... Ej, no nie, no ja mam lagi jakieś neta. Mega no co jest?
Mój internet POV. Tak, tak, to jest dokładnie mój internet. Nie no, dobra, wiecie co? Zrobię tak, że po prostu to wszystko szybko odłożę i po prostu skaczę, bo nie mam hajsu, nie chcę wydawać hajsu w sumie na nowe TNT, ale naprawdę będzie super łóżko, nawet no jak ktoś tutaj przyjdzie, to zostanie tak normalnie tutaj w niebo wzięty tym łóżkiem, że nawet nie da rady go rozwalić, zanim ja właśnie zabiję tego gościa. To jest według mnie, to jest plan według mnie po prostu, plan idealny razy 10 po prostu, dobra. Jeszcze dwa szkła tylko. Proszę bardzo, jeszcze szybko screenshot na miniaturkę, bo zaraz mnie ktoś tutaj normalnie zabije. Chciałbym już walnąć TNT Jumpa, ale pewnie spadnę. No tutaj nie powinienem, no przecież to już jest taka odległość, że... Ale ja się boję wykonywać normalnie. To nie jest chyba takie dobre, jak mi się wydaje, więc spróbujemy jeszcze trochę więcej wełny. I może nam się uda już teraz, w sumie mogłem kupić jabłko, ale nie kupiłem, bo nie. I dobra, i lecimy w takim razie do morskiego. Ostatnie łóżko, jakie tylko istnieje, to jest właśnie łóżko morskiego. No dobra, no już teraz jak nie dam rady, to jestem naprawdę najgorszym graczem BEDWARS ever. Dobra, jesteśmy rozwalone, tam chyba nikt do mnie nie idzie, no to co, szybko trzeba pokonać tego oto gościa. On jest gdzie? Jest na środku? Nie, nie wiem, gdzie on nawet jest. Może być na środku, dobra, może spoko, spoko, okej, tam jest na środku. Lecimy w takim razie właśnie ze stawianiem szkła, w ogóle masakra, jakie to będzie gigantyczny kolos po prostu. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że to jest tak normalnie, tak to się normalnie to szkło że ja w ogóle nie widzę, gdzie ja stawiam bloki i zabrakło mi chyba jednego szkła, no niestety, dobra. I to jeszcze jedno szkło kupujemy, no i proszę bardzo, w tym momencie tam daradam, nie, to jeszcze raz na miniaturkę. O, będzie na miniaturkę, proszę bardzo, drugi screen. Dobra, to co? Trzeba to wygrać, jeszcze tylko jeden typek nam został. Kupimy sobie dużo fireballi, dużo jabłek, dużo TNT. No i co? No i lecimy w ogóle, musimy chyba iść na środek. Jak się uda, to go sobie a nie, bo tutaj nawet nie ma... Okej, spoko. O, on tam jest, dobra, tylko że on ma... <laughs> On ma troszeczkę lepsze ity niż... O nie, on tu jest w ogóle, dobra. Nie byłem do tego totalnie przygotowany, więc dedłem. Ale może nam się uda wygrać. A jak nam się nie uda, to się nam nie uda, bo po prostu... Czekajcie, oceń moje łóżko. XD. O, mam nadzieję, że oceni. Dobra, to co? To jeszcze może się uda wygrać, spoko, fajnie by było. No nie, to typa z diamentowym mieczem i z diamentową zbroją to nie ma co bić, mi się wydaje. Chyba że KB Stickiem, poczekajcie, to w sumie nie jest takie głupie. O, dawaj, dawaj, KB Sticka, szybko, szybko, KB Sticka. Gdzie jest? Halo, broń! Tutaj, dobra, KB Stick. O nie! O nie! Dobra, dawaj, KB Stickiem go dojeżdżamy. Nie, chyba się nie uda. Aj, chyba się nie uda. O nie, dobra, prawie, Była szansa, była szansa, była malutka szansa, ale była. O, rozwalił, dobra. Jeszcze tylko sekunda dosłownie. A czekajcie, może się uda wygrać. A, dobra, nie uda się wygrać. <laughs> Dobra, GG, i tak fajnie było, bo nam się udało zrobić challenge. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się podobało, to mam nadzieję, że wam się podobało, bo naprawdę ja się bawiłem świetnie, robiąc super ekstra łóżko ze szkła. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć!